Otwarcie wystawy, w którym dzisiaj uczestniczymy w Tarnowskich Górach, nie jest miejscem przypadkowym. To właśnie w Tarnowskich Górach, w istniejącej tu fabryce zmechanizowanych obudów ścianowych Fazos, rozpoczął się pierwszy na Górnym Śląsku strajk solidaryzujący się ze strajkującymi na Wybrzeżu. Wśród dwudziestu czterech postulatów, które załoga zgłosiła pod adresem dyrekcji fabryki i szerzej władz, był też jeden mówiący wprost o solidaryzowaniu się z dwudziestoma jeden postulatami zgłoszonymi przez Międzyzakładowy Komitet Strajkowy w Gdańsku. Potem, czyli w następnych dniach, dopiero na przełomie sierpnia i września, do tej akcji strajkowej przystąpiły inne duże zakłady pracy, w szczególności kopalnie i huty.